Już? Już gadam dziesięć minut? Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Kinga Fortissima. Dzisiaj będzie filmik na zamówienie. E, ostatnio jeszcze jak byłam na Mazurach, e, widziałam się z moją koleżanką i e, zaczęła wypytywać mnie o, e, o to, jak wybielam zęby, jak to robię, że, że, że mam takie białe zęby. I słuchajcie, to jest taki temat, który był na poprzednim kanale, ale bardzo często pytanie, co robię z zębami, jakich produktów używam, pada na, w komentarzach i piszecie do mnie i tak dalej. Poza tym bardzo dużo też moich znajomych się o to pyta, że a Kinga, co robisz z zębami? Słuchajcie, co robię z zębami? Ja przyznam się, że od wczesnego dzieciństwa, ale takiego naprawdę od wczesnego dzieciństwa, jeszcze jak byłam w wieku Stefy, miałam obsesję, dosłownie obsesję na punkcie białych zębów. I wiadomo, że po pierwsze, no dzieci nie używają takich produktów do wybielania, co często tłumaczę Stefci, bo ona bardzo chętnie by podbierała mi różne rzeczy i część rzeczy podbiera niestety. Ale wtedy, jeszcze wiecie, w latach osiemdziesiątych to w ogóle nie było mowy o jakichkolwiek produktach do wybielania. Wtedy jeszcze były gabinety dentystyczne, gdzie w ogóle robiono srebrne plomby. Ja pamiętam, że moja mama jeździła ze mną w ogóle na drugi koniec Warszawy, bo tam znalazła lekarza, który już robił normalne plomby białe, a, a nie te straszne amalgamatowe. I, i od zawsze miałam po prostu fioła, że te zęby powinny być białe. Białe, białe, białe i zawsze mi się wydawało, że są niewystarczająco białe. Więc pamiętam, że jak byłam dzieckiem, słuchajcie, czym ja ich nie myłam? Myłam je mydłem. E, wiecie, dziecko sobie zawsze coś uroi. Myłam je mydłem do prania. Ohydne to było. E, pamiętam, że gdzieś przeczytałam, nie wiem, w jakimś poradniku przeczytałam, że bardzo dobrze e, wybiela zęby węgiel, więc szorowałam tabletkami tymi na żołądek, szorowałam zęby, wiecie, tym czarnymi tabletkami, e, żeby był efekt. Nie wiem, zawsze miałam dosyć jasną kość, na szczęście, więc to nie był jakiś dla mnie powód do kompleksów, ale zawsze bardzo, bardzo, bardzo o to dbałam. Przepraszam na chwilę, Lulu, zejdź stamtąd! Słuchajcie, z tym kotem się nie da, on jest po prostu wszędzie e, i jest taka nieznośna. E, chyba będę musiała nagrać filmik o kocie, w ogóle jak się u nas znalazła, e, jaka jest, bo jest taki kawał cholery mały, ja tak ją kochamy strasznie. Ale wracając do tematu, bo ja o tym kocie to mogę, wiecie, mogę bez końca o tym kocie gadać. E, potem już jak byłam nastolatką, jeżeli chodzi o aparat, tam prostowanie zębów, bo dzisiaj będzie odcinek tylko o wybielaniu, ja całe życie, e, jak pamiętam, e, jako siedmiu, ośmiu, dziewięciu, dziesięciolatko nosiłam aparat e, i udało mi się taki wkładany, w sensie taki na parę godzin wkładany i tam na noc się wkładało. E, udało się te zęby wyprostować, natomiast E, potem jak byłam już na studiach i zaczęły mi rosnąć ósemki, ja mam bardzo małą szczękę, to jak zaczęły rosnąć ósemki, to ten efekt osiągnięty tymi latami tej męki, noszenia aparatu tego wkładanego i seplenienia, bo w tym się potwornie sepleniło w tamtych aparatach, to te ósemki zepchnęły mi wszystkie zęby znowu i już później wylądowałam na no, prawie półtora roku z aparatem na stałe. Natomiast odnośnie wybielania, słuchajcie, Wiecie, bo te z Was, które już pytały i te z Was, które śledziły komentarze, to wiecie, że ja zawsze używam tych samych produktów do zębów. Nic nie wydziwiam, to nie jest żadna reklama. Od lat stosuję tylko i wyłącznie amerykańskie, amerykańskie, podkreślam, paski Crest. I używam też Cresta past, past do zębów, też wybielających. I o tych produktach właśnie chcę Wam opowiedzieć, bo naprawdę są super. Słuchajcie, ja wiem, że zęby bardzo fajnie wybielają dentyści i że bardzo bezpiecznie jest to robić pod kontrolą lekarza. Na pewno tak jest. I na pewno to wybielanie jest skuteczne. To wybielanie, o którym ja mówię, czyli te paski są również skuteczne. Natomiast słuchajcie, z tego co wiem, bo parę moich znajomych robiło to wybielanie zębów u dentysty laserem i to cholernie boli. A wiecie co, ja mam taki problem, że mam strasznie wrażliwe zęby i strasznie wrażliwe dziąsła i nawet właśnie stosowanie takich paseczków czy, czy jakiekolwiek zabiegi typu nowa plomba dla mnie, to słuchajcie, to jest nie żartuję, ja ze dwa lata czuję, że mam nową plombę. To nie jest tak, że boli, to nie jest tak, że jakoś to jest nie do wytrzymania, ale to obce ciało w organizmie jest wyczuwalne i po prostu mnie to jakby tak swędzi, irytuje, ale po prostu wiem, że coś tam jest nowego, co się pojawiło. Ktoś mi powiedział, że być może mam uczulenie, bo teraz wiecie co, te, pas, te plomby, które są robione, te najnowsze, są robione na bazie jakichś komponentów z żywic. I być może ja mam po prostu jakieś tam mikrouczulenie. No na szczęście nie jest tak, że mnie cała głowa swędzi, tylko no mam takie wrażenie, jakby coś tam mnie swędziało. Ale Boże, ja tak mogę o tych zębach bez końca. A, jeszcze co jest ważne. E, tak, e, tak w ogóle co jest ważne z zębami. Słuchajcie, no e, fajnie jest mieć białe zęby e, i fajnie je wybielać, ale myślę, że kluczowe w ogóle dla zębów jest to, że jednak regularnie widzimy się ze stomatologiem na wizyty kontrolne. Ja mam, ja się tak, słuchajcie, boję bólu i tak się boję zabiegów w tych w obrębie jamy ustnej, że ja latam obsesyjnie do dentysty, bo ja wolę załatwić tą sprawę, jak jest tylko takie bzyt wiertłem do zrobienia, niż żeby cokolwiek była jakaś głębsza akcja, bo jak głębsza akcja, po prostu mnie paraliżuje strach przed tym. Naprawdę, więc ja wolę chodzić, po prostu chodzę za często, o tam mam jakąś plamkę, ten i oczywiście nie, nie, to wystarczy tutaj podczyścić. Natomiast chodzę naprawdę regularnie, bardzo na wizyty. I jak tylko coś się dzieje takiego, że właśnie mi się nie podoba, ząb bolał mnie dosłownie dwa, trzy razy w życiu, dlatego że właśnie no, staram się nie dopuszczać do takich sytuacji, że coś się będzie działo. Oczywiście czasem to się zdarza, nawet jak ktoś bardzo dba, ale no naprawdę te, te, te kontrole u dentysty są niezbędne. Plus słuchajcie, no czyszczenie zębów z kamienia u dentysty.
Ja piję czarną kawę, bo dwa lata temu przestałam pić kawę z mlekiem i wydaje mi się, że one się trochę bardziej brudzą od takiej kawy ciemnej. Natomiast zdecydowanie, słuchajcie, jak przestałam palić papierosy, bo trochę się przestawiłam na ajkosy, ale te ajkosy mi nie smakują, także tak naprawdę jak wycofali mentole w maju dwudziestego roku, to, to ja się pożegnałam z fajkami, bo nie będę paliła zwykłych, bo nie lubię, poza tym nie będzie ktoś mi mówił, co ja mam palić. Jak mi wycofali mentole, to się obraziłam i nie będę paliła w ogóle. A ajkosy są okropne. Pachną już nie powiem czym, bo tutaj nie będę, nie będę obrzydliwa, ale trochę mają taki smrodek jakby delikatny, niezbyt ładny. I, i no, przeszkadza mi to, naprawdę mi to przeszkadza. Oczywiście ręce nie śmierdzą, włosy nie śmierdzą, ale trochę mi to przeszkadza, także te ajkosy tak raz na jakiś czas, czasem przy winie, ale nie jest to tak jak z, z papierosami, że, że, że palę cały czas. I jak nie palę papierosów, to też widzę właśnie, że te zęby znacznie mniej się zakamieniają. Ale odkamieniam je tak czy siak, no teraz przez COVID to było tak, że odkamieniłam jakoś w styczniu zeszłego roku, i teraz je odkamieniłam dopiero pod koniec roku, także, a z reguły to jest tak regularnie, co pół roku staram się, staram się odkamieniać. Także słuchajcie, tak naprawdę żadne paski, żadne lakiery, żadne, żadne wybielania, żadne, żadne licówki, czy tam co się robi, żeby, żeby te zęby były ładne, nie zastąpią po prostu dentysty, nie zapomnią, nie zastąpią takiego dbania o zęby, odkamieniania. Ja słuchajcie, jak odkamieniam, to jeszcze Wam powiem, wiecie co, strasznie z uwagi na tą moją nadwrażliwość, to od jakiegoś czasu przestałam używać piasku, czyli już nie piaskuję zębów, tylko higienistka po prostu skalerem usuwa to, co jest niezbędne, natomiast już bez piaskowania, bo ja tym po piaskowaniu po prostu miałam takie bóle zębów i to było tak nieprzyjemne, że, że z tego zrezygnowałam. Także zastanówcie się, jeżeli macie właśnie taki problem, że trochę Was po czyszczeniu pobolewa, czy tam krwawią dziąsła, to lepiej z tego piaskowania zrezygnować, po prostu posiedzieć dłużej na tym fotelu, niech tam wszystko tym skalerkiem oczyści i będzie dobrze. Natomiast słuchajcie, bo czas leci, a ja tak mogę gadać, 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 gadać. Otóż paski Crest. Paski, paski Crest, wiem, że, jest, że są paski Crest w Polsce, są do kupienia na Allegro, są do kupienia, jakaś jest nawet strona. Powiem szczerze, nie wiem, nie sprawdzałam, więc nie będę się wypowiadała. Ja zawsze paski ściągam ze Stanów, w sensie jak jestem w Stanach, to kupuję. Jak dłuższy czas nie jestem i zawsze robię zapasy. Nawet Piotrek się śmieje, bo za każdym razem jak jestem w Stanach, no to wiecie, dla siebie dwie, trzy paczki, bo nie wiadomo, czy polecę jeszcze w tym roku, czy nie polecę. Potem dla jednej przyjaciółki, dla drugiej znajomej, dla trzeciej. I tak naprawdę notorycznie jest tak, że tysiąc dolarów wydaję tylko na paski do zębów. I potem mam pół walizki pas, pasków do zębów, które a to dam komuś w prezencie, a to właśnie ktoś zamówił i tak dalej. Używam pasków Crest, które raczej z tej górnej linii, dlatego że te paski są w różnych cenach. Ja Wam pokażę oczywiście te, co mam. W tej chwili mi akurat przypadkiem zostały Dwa komplety, bo wiecie, od roku nie byłam w Stanach, ponad, ponad roku, przez, przez COVID i zostały mi teraz tylko dwa opakowania. To są paski akurat, które wybielają jak profesjonalna kuracja za pięćset dolarów. Obydwa, obydwie takie paczki mi zostały. I tak, słuchajcie, co znaczy, że z górnej półki? Z górnej półki znaczy, że te paski się zaczynają tam od około, nie wiem, trzydziestu ośmiu dolarów. A ja zawsze staram się kupować tak, no nie kupuję raczej tych zestawów, tych pudełeczek poniżej sześćdziesięciu siedemdziesięciu dolarów, a tak naprawdę zawsze się staram kupić jedno takie, takie z tych najdroższych, czyli tam po prawie dziewięćdziesiąt czy sto dolarów. I jak używam tych pasków? Słuchajcie, wrażliwe zęby, tak? Więc to jest rekomendacja taka dla wszystkich, żeby se na początku, jak zaczniecie używać pasków, żeby zobaczyć, jak będziecie reagować. Bo wiecie co, jak ja używałam ich tak książkowo na samym początku, czyli że tam przez tydzień, dwa razy dziennie, pół godziny, powiedzmy, mówię teoretycznie, to okazało się, że jednak trochę mnie pobolewało i do jakiego wniosku doszłam? Teraz zawsze używam pasków o połowę jakby rzadziej niż jest zalecane. Czyli że jeżeli paski są godzinne, to ja je kładę na pół godziny czterdzieści minut. Jeżeli jest, że używać codziennie, to ja używam co drugi dzień. Poza tym słuchajcie, to jest tak, że jak raz zrobicie pełną kurację, przynajmniej tak było w moim przypadku, ale mówię, ja bardzo o zęby dbam. Tak, bo w domu też jest irygator, jest, y, y, używam właśnie tych past też Cresta, y, także y, nitkowanie i tak dalej, więc ja naprawdę o te zęby dbam. I jak zrobiłam tę kurację, nie wiem ile lat temu, dziesięć lat temu, więcej chyba nawet, Jezu, aż głupio się przyznać, bo że jestem taka stara, że pierwszy raz w Ameryce byłam siedemnaście lat temu i wtedy <laughs> przywiozłam pierwsze paski. Oh my god. No dobra, trudno. No tak to było, słuchajcie, wtedy przywiozłam pierwsze paski, zrobiłam właśnie taką pełną kurację i od tamtej pory nigdy nie robiłam pełnej kuracji. Od tamtej pory to jest tak, że raz na y, miesiąc, raz na dwa miesiące wkładę, kładę, nie wiem, kładę se paski na, e, przez, e, albo przed ważną imprezą to jeden raz, albo takie kuracje przypominające, że powiedzmy co drugi dzień przez trzy dni, czyli zużywam, e, zużywam trzy paski. Także to jest, e, później jak to sobie rozkładacie w czasie, e, to tak naprawdę nawet te drogie paski wcale nie wychodzą tak drogo. Także słuchajcie, wybielanie zębów, e, absolutnie tak. E, nie wiem, różne się rzeczy mówi, dentyści w Polsce mówią, że te Crest są niedobre. E, ta moja dentystka, która właśnie wie, że ja mam trochę wrażliwe te zęby, prosi, żebym z Elmexem i z jakimiś tam wzmacniającymi trochę ją mieszała. Ja jestem od tych past uzależniona. Tutaj jest trzy D White, e, Bardzo, bardzo miętowa. Słuchajcie, co jest ważne, że Crest, żeby kupić Crest, bo Crest jest nawet w Rossmannie, ale to musi być trzy D White, czyli trzy D White, bo tylko te pasty są naprawdę wybielające. Tu mam jakiś Glamorous White. No widzicie, że są otwarte. Tu jest, tu jest jakaś mała z takich. I zobaczcie, jaki fajny patent, bo wiecie co? Ja jestem taka troszeczkę porządnicka i czym mnie doprowadza do szału mój mąż? Tym, że wiecie, jak naciska tubkę z pastą do zębów? O tak, po środku, także pasta jest tutaj, tu jest wgniecenie i tu jest ten, wiecie, o co chodzi? Słuchajcie, mnie to tak denerwuje. I Stefa gdzieś dostała coś takiego do zacisków i oddała mamusi, żeby mamusia się nie denerwowała. To oddała mamusi, zobaczcie, jakie fajne, że po prostu, no już chyba nikomu nie przyjdzie do głowy, jak ma coś takiego, żeby tak nacisnąć. E, I dajcie koniecznie znać, czy wybielacie zęby, czy macie, czy macie takiego fioła na punkcie, na punkcie zębów jak ja. E, jestem bardzo ciekawa. E, natomiast te paski naprawdę z czystym te paski, pasty mogę z czystym sumieniem polecić i mam nadzieję, że ten filmik już wyczerpie pytania Kinga, czym wybielasz zęby. Ściskam Was mocno, całuję, pa!
No i tak to wygląda. Jest dwupak past do zębów, paski. Jeszcze przyszło mi do głowy, żeby dodać, słuchajcie, że są w różnych e, paczkach, w różnych pudełkach są różne e, ilości tych pasków. Czasem jest ich dwadzieścia jeden, czasem właśnie czterdzieści dwa, jak tutaj. E, I tak naprawdę no to nie ma znaczenia, bo tak jak mówię, ta pierwsza kuracja ma znaczenie, natomiast później już sobie mm, dobierzecie, będziecie dobierać tak, żeby te ząbki zostawały bialutkie, e, ale już nie trzeba robić pełnych kuracji.